Witajcie kochani, Paulina Jałosińska z Przymierza Miłosierdzia w Warszawie. Dzisiaj mamy ostatni dzień roku, trzydziestego pierwszego grudzień dwa tysiące dwudziestego roku i zapraszam Was do rozważania Ewangelii według świętego Jana, rozdział pierwszy, wersety od pierwszego do osiemnastego. Przyjdź Duchu Święty, przyjdź Duchu Święty z łaską skupienia na tym, co będziemy dzisiaj czytać, co będziemy dzisiaj robić. Daj nam taką łaskę czerpania dzisiaj z tego całego dnia, e, właśnie w towarzystwie tego słowa, którym mamy dzisiaj siebie nakarmić i którym Ty chcesz nakarmić dzisiaj nas. Proszę Cię o to, Panie, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, przez nie wszystko się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek, posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w Jego imię, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki.
Ten fragment jest niezwykle bogaty i myślę, że dzisiaj, u progu tego nowego roku, warto jest skupić się na tym fragmencie i rozważyć je jeszcze i zachęcam do tego, żeby zatrzymać się nad nim. To słowo może powiedzieć nam o początkach, o tym, co jest ważne w każdym tego, w każdym tego słowa <laughs> znaczeniu. E, słowo jest ważne, to słowo jest ważne. Ono było na początku. Ja zrodzona jestem ze słowa. Ty zrodzony jesteś ze słowa. To słowo zrodziło nas do tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi. To, że zdecydowaliśmy się też być, yy, żyć tym słowem, karmić się tym słowem, żyć właśnie w nauce Chrystusa, powoduje, że jeszcze bardziej yy, doświadczamy tej łaski, którą Chrystus nam daje. I to jest dzisiaj to, yy, to słowo. Jezus Chrystus jest naszym jedynym Panem i Zbawicielem. Yy, niedawno obchodziliśmy pamiątkę Jego Narodzenia. Jeszcze jesteśmy w tym czasie świątecznym. Cały czas jesteśmy właśnie w tym, w tej oktawie Bożego Narodzenia. Pamiętajmy o tym, zapraszajmy Jezusa do, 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 do każdego dnia, do tego ostatniego dnia roku i do tego nowego dnia roku. Ale to dzisiaj jest dzień. Dzisiaj, żegnając ten nowy rok, zaproś Jezusa do przeszłości, do teraźniejszości i do przyszłości. Zaproś Go, aby to żywe słowo, które On kieruje dzisiaj do Ciebie, mogło w Tobie owocować, mogło wydać owoce w tym następnym roku, który, który będzie. Jesteś dzieckiem Boga, zrodzonym ze słowa. Pamiętaj o tym w całym tym nadchodzącym roku. I niech Bóg obdarzy Ciebie wszelkimi potrzebnymi dla Ciebie łaskami. Szczęśliwego nowego roku!
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.